Uwielbiam ten stan, kiedy wiem, że cały dzień spędzę nad wodą. Tylko gorzej jest wtedy ze spaniem, bo przeważnie wstaję o dwie godziny za szybko. Ten dzień był naprawdę udany i w końcu udało się troszkę lepiej połowić.
No i pięknie.
Pierwszy rzut i wyjechał bolo. Dobrze się zapowiada, ale nie chcemy zapeszać. sześćdziesiątka. Puszczamy do wody. Jest cały po braniu, ale powiem ci, że jest taki gładki. Tamte były takie szorstkie, nie?
Szorstkie, no takie jak
No. Coś było spieprzone z malowaniem. Jest!
kabak.
O, ten będzie chyba lepszy. Ale ładnie strzelił.
Sam.
Nie, ładniejszy. Ładniejszy jest.
Nie no, większy, nie?
Ile minęło? Dwie minutki?
No gdzieś tak.
Dwie minutki i kolejna rybka. No podobna, może z trzy centy, może więcej ma. Czekamy na grubego krawężnika teraz. Na Destroyera ósemeczkę jest cały. Nie schodzi z niego nic. Musieliśmy trafić na jakieś wadliwe wopki ostatnio. O, znowu oczko było. Tam na napływie.
Kolejne ostrogi nie dawały nam kontaktu z boleniem, dlatego zmieniliśmy wędki oraz przynęty.
Drugi w życiu.
Boleń? O, bolą. O, bolki małe rozganiają tu.
Dobre, co? Ryba najważniejsza.
Mamy rybę.
Pokabra.
Szczupakabra. Zażarł płotkę. O, wyczepił się.
No, no i elegancko.
Patrz, ona chodzi, jaką ma delikatną pracę, nie? Tak migocze.
No, ten jest ładniejszy od tamtego, nie? No, elegancko. O,
Tak to nie rób.
tak to nie rób.
Znowu roach. Bra. Mykaj.
To zaraz wychodzi, że półtora ryby na godzinę.
No. A teraz już ładnie strzelił z opadu. Przyciąłem chyba wąsa. Jaro kotwica do góry. Ty! Szczupak wielki!
Ładny.
Zawinął się.
No i dobrze. Tak to pójdzie najlepiej, jakby szedł do końca.
Zawinął się, no. Właśnie tylko czego fluo mi nie odciął, nie?
No, ładny.
Jaka brzana!
Tak ona ma... Chłopie, nie wierzę w to, nie?
Co tu się wydarzyło, ty?
Pięknie, nie no, kaban.
Miał być duży szczupak, a jest ogromna brzana osiemdziesiąt pięć centymetrów. <laughs> W szoku byliśmy, jak ją żeśmy zobaczyli. Piękne rybsko. Za ogon się nie liczy, ale śliczna jest. Szczupak.
Pokabra?
No.
Czekaj, wejdę tutaj.
A, już myślałem, że zedzik będzie.
No jest.
O! Jo pier-, z pierwszego tego opadu. Który to już dzisiaj piąty?
No trochę ich nałapałeś, no nie są jakieś tam, ale kurde.
No jeszcze jakie czterdzieści pięć, nie? Chociaż ten już pod wymiar może się zakręcić.
No ale biorą, nie? To jest najważniejsze.
Teczka dzisiaj daje ryby.
Szok!
<laughs> Ale tam...
Te branie wyczułeś w ogóle w pierwszym opadzie jeszcze na takiej odległości.
No. No ładnie strzelił. Odstawiłem Jarka, bo musiał wrócić już do domu.
I pływam jakieś od półtora godziny bez brania. Ostatnia bateria w GoPro mi została. Także będę oszczędzał. Jak coś wyjedzie, to dopiero włączę. Ale myślę, że jakąś jeszcze godzinkę pomacham i, i będę uciekał, bo się martwo zrobiło naprawdę na wodzie. Szybki posiłek. Tuńczyka sobie zjem. Z dwie, trzy tamy zrobię za sandaczem, bo może wieczorem one odpalą. Jeżeli tam nic się nie wydarzy, to nie będę dłużej siedział. Zawijam już do domku. Dobrze dzisiaj tak połapałem, jestem mega zadowolony. Ja pierdzielę, słuchajcie, miałem branie z werta na jaskułę. Pierwsze moje branie. Zobaczcie tutaj jaki zapis. O, ale przywaliło. Całą na gumę od godziny, nic się nie dzieje, nic. Mówię, dobra, to ostatnią godzinę zaryzykuję i na werta spróbuję. No i to był dobry wybór. No ale niestety no nie wciąłem, nie wciąłem, no. Patrzyłem się w echo, widziałem wyjście, ryba zlazła do dna. E I przy tym nie tak prowadziłem, ale już nie widziałem żadnego zapisu i był strzał na kiju. Z dna chyba pobrał.
Moja godzina wędkowania nieco się wydłużyła i jakby to powiedziała moja żona, tobie to wiecznie mało. Miałem jeszcze kontakt z niedużym szczupakiem, ale wypiął mi się przy pontonie. Łowienie wertykalne nocą ma swój urok i z pewnością jeszcze spróbuję. Trzymajcie się, cześć.